<gasps> A to co? Lawa?
U mnie też.
Tato, obudź się!
O, co się dzieje?
Zobacz!
O rany! A to co, żyjemy w jakimś wulkanie? Co się stało?
Eee, a co to jest? To już pora zakończyć to wyzwanie z lawą. Eee!
A, podłoga to lawa, już pamiętam. To w ogóle nie jest straszne. Cześć wszystkim!
Cześć!
Zaraz zdradzimy wam wszystkie zasady tego nowego wyzwania Lava Challenge, bo to całkiem niecodzienne wyzwanie. Zobaczcie, jaki fajny kotek. A co on tam ma?
Save!
Safe? Ma tu specjalne numery. I właśnie te numery musimy znaleźć, żeby otworzyć ten safe pod koniec wyzwania lawowego. Ten, kto je otworzy, dowie się, co jest w środku. A co tam jest? No zgadnijcie.
Co?
Tam jest parę niespodzianek i kolejne tysiąc dolarów. Koteczku, skąd wziąłeś taką sumę?
Wow!
Kto jest gotów, żeby być pierwszym?
Ja, ja!
Ja, ja.
W tym wyzwaniu bardzo ważne jest, żeby ukończyć je jak najszybciej.
A! Napiszcie w komentarzach, kto szybciej poradzi sobie z tym wyzwaniem.
Dokładniej zostawcie lajka, żeby było nam łatwiej przejść. Chodźmy!
Jestem na starcie i jestem gotowy być pierwszym.
Dlatego to Dawid będzie tym, który pierwszy odnajdzie pierwszą cyfrę kodu do sejfu.
Tak.
A i bądź uważny, bo ona może znajdować się wszędzie. Dosłownie wszędzie.
Zaczynamy?
No dobrze, my będziemy mierzyć czas, bo nam też będzie wkrótce potrzebny. Gotów? trzy, dwa, jeden, start!
Tak, na krzesło.
Wszystko idzie prosto.
Ładnie!
Jest dobrze.
A tu jak?
Teraz tutaj dalej.
O tak?
Tak, musisz się jakoś dostać do kolejnego pokoju, tego tutaj.
Tutaj.
Tak.
A tu jak?
Na górę.
A. Na łóżko.
W porządku.
A. Tak. I co teraz w tym pokoju?
Teraz, żeby przejść do drugiego łóżka, musisz się jakoś na nie wspiąć albo przeskoczyć. Nie wiem, albo przelecieć jak ptak.
Ptaki mają skrzydełka.
No dokładnie.
Teraz.
O, klasa.
Ciężko.
No, dawaj, dawaj, dawaj. O, to było fajne.
Wow!
Zaczął od szpagatu.
Tak. Jaka tu jest cyfra? Dwa. To chyba tyle.
Dwa albo pięć, nie wiem, ale zabierz to i nie marnujmy czasu.
Znalazłem tylko to.
Dobra, minęła minuta.
Już?
Tak, minęła minuta.
Teraz musisz się dostać jakoś tam. Dasz radę? Dobre.
Ja jestem w szoku, sam się zastanawiam, jak to wszystko zrobić. A on to praktycznie przeskoczył.
Tak, a teraz do tego pokoju.
Tak.
O, hop, dawaj do skoku.
O, zadziałało.
Tak.
Tu?
Tak, tak.
Ta lampa przeszkadza.
No tak, przeszkadza, ale jesteś mądry, uda ci się ją ominąć. Dasz radę.
Pierwszą cyfrę już masz.
I co dalej?
Chodź tu.
A, tam?
Tak, tak, teraz tu dalej. Uważaj, żeby nie wpaść w lawę.
O hop.
Krok na ten stołek.
A ty.
Tak, tutaj?
Tak, i przez wannę.
Wanna?
Tak, tak, ale skok. O, długi skok. Wow, dobra robota.
Tak, tak, to było ciężkie.
Pięknie.
O!
Teraz wejdź tam.
Na wannę?
Tak, tak, na wannę. O, udało mu się.
I co dalej?
Teraz dalej przez ten okrąg.
Tak.
O, teraz przejdź tutaj i znowu wychodzisz.
Oj, ślisko.
No, uważaj, żeby nie upaść. Chodź teraz tutaj.
Ajdź.
Dobra robota, dobra.
A tu jak?
A to tutaj to jest absolutny koszmar. Trzeba tutaj się przedostać pomiędzy Lego. Możesz próbować postawić stopy między nimi. To jest straszny sen każdego rodzica, naprawdę. Całkowity koszmar.
Aj!
Poczułeś, jak to boli, jak się na nich stanie. O, a czas ucieka, minęły już prawie cztery minuty.
Dobra.
I to by było na tyle. Dobra, możesz zeskoczyć na dół. Dobrze poszło.
Ile?
Super!
Pięknie.
Ile to zajęło?
No dobrze, cztery minuty.
Nieźle.
Mamy pierwszą cyfrę do sejfu. Jak kolejne będą gotowe, to otwieramy. Kolejny będę ja.
Dobra, wyzerujmy czas.
Stop, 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 stop. Jestem gotowy, ale jest tu bardzo dużo przedmiotów, które po prostu mogą się pode mną złamać, więc muszę być bardzo ostrożny.
Tak, dokładnie tak.
Dokładnie.
No dobra, postaram się zrobić wszystko jak najbardziej płynnie, obiecuję.
Raz, dwa, trzy. Dawaj, dawaj, szybko.
Dawid tutaj biegł, a ja myślę, że lepiej jakbym się czołgał.
<laughs>
Żeby tutaj nic nie złamać.
Co?
Trzeba rozłożyć wagę.
No tak.
Żeby tylko wszystko było w porządku. Dobra, na sofę powinno być ok, jest mięciutka, w porządku.
Ja tu jestem.
No to tutaj na pewno niestabilne. No dobrze, i udało się.
I tutaj, albo na stół.
Nie upadnij, stop, stop, stop.
O, udało się.
Uch, tu, tu.
Tak. Tutaj możesz.
Mam dziewięćdziesiąt pięć kilogramów i podłogę pod sobą. Ta lawa może skończyć piętro niżej.
Ja to...
Mam wejść tam?
Tak.
Takiego ciężaru te łóżka dla dzieci jeszcze chyba nigdy nie widziały.
Mam nadzieję, że łóżko się nie złamie.
Jest stabilne. O, udało się.
Ha, ha, ha.
Eee, w razie czego mnie łapcie.
Teraz na następne łóżko.
Mhm, a to w ogóle jest możliwe?
Tak.
Tak, ta poręcz jest bardzo chwiejna. Hmm, hmm, hmm. No, powiedzmy, że się uda. Ho. No, było naprawdę chwiejnie.
Bardzo chwiejnie.
No dobra, teraz dalej.
W dół.
W dół, tak.
Łatwo powiedzieć, gorzej zrobić. I, i o! To było powolne, ale chyba mi się udało.
Tak ma być.
Dobra, teraz musisz się dostać tutaj.
Nie wiem, to jest najtrudniejsze.
Dawid tu z łatwością przeszedł.
Tak.
To, że Dawid przeszedł, to widziałem, ale ja chyba utknąłem. <laughs> I dalej. Ugh.
Dobrze.
Odpoczynek.
Dawaj krok dalej.
Mały stolik.
Mam spore wątpliwości co do tego stoliczka. Jest małe i wygląda jak Lego drewno.
Co?
Raczej tego nie wytrzyma.
No tak, no jasne. A w dodatku ten stolik się chwieje.
To jest trudne, naprawdę trudne wyzwanie. I chwieje się, śliski. Nie wiem, co mam zrobić. Rozważam tutaj punkt karny. Nie mam innego wyjścia.
Pospiesz się.
Ej!
I przechodzę tutaj. <laughs> Już zrobiłem, wszedłem dalej.
Nie wolno tak.
Dawidowi się udało, ale dla mnie to dużo trudniejsze. Dobra, teraz skok tutaj.
Tutaj.
Co, na ten stolik?
Teraz tutaj.
Ech, no dobrze.
Dobrze.
Uff, teraz rozumiem, że Dawid mówił, że ciężko obejść te lampy. Jak je obejść?
Wokół.
Bez punktów karnych. Ciężko się tu nawet poruszyć.
Będzie punkt karny.
O, o. Aj!
I...
Ściąga mnie w dół. I stopa. Ho, ho, ho.
<laughs> Zaraz spadniesz.
<laughs>
Jest okej.
I na łóżko.
No i na łóżko.
To jest łatwe.
Ha, tu było lekko.
Jakie łatwo, już trzy minuty. Pośpiesz się.
Już trzy minuty?
Dawaj.
Tak.
Ile jeszcze? No dobrze.
Teraz tutaj.
No to jest okej.
No.
Teraz krok tutaj. I tutaj, tutaj, w porządku. Może nie odleci. Może się nie pośliznę.
Teraz w górę.
Mhm. Muszę się złapać, może nie pęknie.
Mam nadzieję.
Może udało się. O je, podłoga to lawa. Piękna sprawa. Pię, pię.
Ale szybko.
Pięknie. Bardzo dobrze. A teraz zaczynamy co?
O, twoje ulubione.
Tu będzie ciężko.
Tu bez poręczy to nawet nie ma najmniejszej szansy przejść.
Klocki Lego. No jak? Lepiej by było je przesuwać.
Chyba tak.
Ho, ho, ho.
I?
I... wiecie co?
Co?
Zauważyłem, że widzę kota, a jeszcze nie znalazłem numeru. Nie mam cyfry.
Co?
Tu jakiś koszmar, muszę wracać wzdłuż trasy.
<laughs>
Haha.
Bez tej cyfry nie mogę nic zrobić. Dobra, muszę być ostrożny. No dobra. Ile mam czasu?
cztery minuty trzydzieści sekund.
Niech mnie nikt nie ogląda. Jest, mam!
Gdzie?
Zobaczcie.
A! Było na górze.
To dwójeczka.
Dwójka?
Dwa to druga cyfra. I znowu muszę zobaczyć stół. Stół Lego, który zmiażdży mi stopy.
Tu będzie szybko.
I?
Jest teraz więcej miejsca.
No, tu też można.
Tak, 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 będzie okej. Ile tam już minęło? piętnaście minut?
pięć minut.
Pięć. Ja zrobiłem, to on też zrobi.
Jest!
Co więcej czasu niż ty, Dawid?
Dzień dobry, witam was, kolejny numer! Mamy to!
Podsumowując, pięć minut piętnaście sekund.
Zobaczcie, dwójka i piątka są bardzo podobne. Jak w prawdziwym życiu.
To może być dwa i pięć.
Zobaczymy, pięć dwa albo dwa pięć. Na razie to niestety jeszcze nie jest pewne. Zdecyduje Artur. Która godzina?
Pięć, piętnaście.
osiemnaście.
osiemnaście.
To koszmar.
No dobra, to teraz moja kolej. Będę najszybszy na pewno.
<laughs> Haha, najszybszy. No to co, zaczynamy. Ty jesteś gotowy, a wy, jeżeli wam się podoba, zostawcie lajka oczywiście.
Dajcie lajka.
Zaczynamy liczyć. No to co? trzy, dwa, jeden, start!
Jeden.
Dawaj.
Hej, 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 zobaczcie, jak on szybko omija te wszystkie przeszkody.
Zobaczcie, jaki on jest niestabilny.
Pięknie. dziesięć sekund i pierwszy pokój prawie skończony.
Hopa. I teraz tutaj, tak? Aj!
Oj!
A, tak!
Pośpieszył i rozśmieszył. Tak, taka jest sytuacja.
Jeden wypadek, tak jak u ciebie, prawda?
To nie jest parkour robloxowy, ale jest okej.
Co to za problem jeden upadek? Ty miałeś jeden i ja mam jeden.
Może drugi nadchodzi. Teraz stoisz na tym stoliku nocnym, a powinieneś od razu być tam.
A tu trzeba było o tak.
Kolejny błąd.
Na serio?
Dwa faule.
Tak.
<laughs> A może jednak?
Nie upadłem. Nie no, my też to dwa razy robiliśmy.
A tam dwa razy.
Ale tu nie możesz.
No, teraz będzie trochę komplikacji.
I znowu na przeszkodzie staje ta lampa, trzeba się przecisnąć.
Dajesz!
Uważaj, uważaj. I pięknie. <laughs>
No i potrzebuję jeszcze cyfry, prawda?
Tak.
Tak.
Może jest gdzieś tutaj.
Może być.
Może tutaj być.
Na razie masz czas. Wiesz, ja potem wróciłem i tak się udało.
O proszę!
O, jest!
Co to jest, trzy?
No.
Pewnie trzy.
Całkiem proste.
Tutaj.
Hop.
Teraz musisz tu wejść. Duży krok, dokładnie.
I...
Tak, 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 musisz tam wejść i obejść całą łazienkę. Mhm.
I nie ma więcej numerów, tylko ten, tak?
Tak, to wszystko.
Dawid, Dawid, posuń się, żebym mógł sobie tutaj dalej przejść.
O tak.
Jest. Tymczasem, przyjaciele, minęły prawie dwie minuty.
Dwie.
Dwie?
Tak, pośpiesz się i nie wpadnij przypadkowo do lawy. Szybciej, szybciej. Come on, dawaj, dawaj, dawaj. Przechodź dalej.
O.
Mhm.
I tu.
Klasa, klasa, pięknie. Zostało już naprawdę niewiele. On je po prostu rozrzuca.
A można tak było?
Przebiegły z niego typ. Taki sprytny.
Co?
Oj, oj.
O, ho, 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 ho.
Ups. Dobra, jest. Hop.
Już.
I, i ile?
Stop. Stop, stop, stop. Spójrzmy na sytuację. Masz najlepszy czas. Dawid jest drugi, a ja mam trzeci wynik. I co to oznacza? Będziesz pierwszą osobą, która będzie miała szansę znaleźć kod. Brakuje nam jednej cyfry, bo znamy pierwsze trzy i wygra tylko ostatnia.
Okej.
Ten, kto ją znajdzie, wygrywa.
A jak ktoś upadnie?
Bardzo proste, za każdy dodatkowy upadek dodatkowe pół minuty.
Okay. Ej, wow.
A to i tak nie do końca zmienia wynik. Wszystko jedno.
Tak, jedno.
Nawet jakby to przeliczyć, to i tak będziesz startował z pierwszego miejsca. U ciebie zero. No i u mnie jeszcze trzydzieści sekund, ale niestety nie za bardzo się cokolwiek zmieni.
czterdzieści sekund, tak?
No dobrze. No to co? Zaczynamy! Pierwsza moja cyfra dwa, pięć, trzecia była trójka. I teraz ustawimy po kolei. Musimy wybrać ostatnią cyfrę.
Mhm.
Musimy wybrać ostatnią czwartą cyfrę. I teraz jak Artur zgadnie, to zgarnia wszystko.
Tak.
Jeśli nie, to kolejka dalej i Dawid będzie próbował. Jeśli nadal nic, to kolejka do mnie i tak będzie w kółko. Aż nie zgadniemy.
Zobaczcie, ja spróbuję schematem. Zobaczmy, tu jest dwa i tu jest trzy, czyli powiększenia. Więc teraz tutaj powinno być od pięciu do sześciu.
Mhm.
To spróbujmy.
No to dawaj, próbuj.
Tak, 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 tak.
Gdzie jest sześć?
Od góry.
O!
Mhm, no to nie jest to.
Haha, ta cyfra nie zadziałała.
Nie działa.
Twoja cyfra, Dawid.
A... Spróbujmy jedynkę.
Jedyneczka?
Jeden.
Tu.
Nie, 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 powinno wejść gładko.
O, tak.
I jak jest?
Utknęło.
No to utknęło, to raczej nie jest poprawna liczba.
Tak, utknęło.
No dobrze, no to teraz spróbujmy z siódemką. I... <clears throat> utknęło!
Haha.
Co to ma być?
No dalej, Artur.
No, dajesz, Artur.
Nie wiem, pięć? Daj pięć.
Pięć. No dalej. Nie, nie od dołu.
Teraz?
Nie, tu masz osiem.
A, dobra.
Pięć.
Pięć.
Wow.
<laughs> Zostało nam już bardzo mało cyfr.
To też nie pięć.
Tak.
Dawaj.
Nazwali to dziewiątką? A zero jest możliwe? Zero?
Zero.
Mhm. Nie.
W takim razie ja spróbuję dziewiątkę. Tak jak powiedział Dawid, zobaczmy. Może to będzie szczęśliwa liczba.
Nie.
A nie!
Zostało zero.
<laughs> Zrobiliśmy dwa kółka. Znaczy, że przeszło sześć cyfr. No i zostało jeszcze zero. Dawaj teraz ty.
Tak.
No, no to weźmy dwa.
Co?
Co?
<laughs>
<laughs>
Tak.
Wow!
To otwórz.
Uwaga!
Otwórz to.
Tak, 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 co tam jest? Wow!
Co?
Wow, ile kasy! Co tam jeszcze jest?
Lego!
Kotku Lego, dziękuję! Lego kotek, dzięki!
Zwycięża ten, który napisał, że to Artur wygra.
Wyzwanie lawowe!
Piękna sprawa.
Zabieram to!
No i przyjaciele, nie zapomnijcie zostawić lajków. Może kolejnym razem kawałek tego przyleci do was. Zobaczymy. Do widzenia.